Cześć! Dzisiaj trochę bardziej szczegółowo zajmę się sufitem podwieszanym. Zaprezentuję trochę akcesoriów, pokażę, jak przygotowuję płyty przed przykręcaniem oraz będzie trochę niestandardowego szpachlowania. Zapraszam na film. Na początek rozstawiam laser i zaznaczam markerem linię co około metr. W ten sposób uzyskuję miejsca, w których będą przykręcone profile przyścienne U. To, jak bardzo opuścić sufit, to kwestia indywidualna. W zależności od pomieszczenia, u mnie mam między piętnaście a siedemnaście centymetrów, patrząc na dolny brzeg profila U. Zanim zacząłem wiercić, sprawdziłem zdjęcia i oznaczyłem miejsca, gdzie mogą iść przewody. Zastosowałem kołki szybkiego montażu sześć na sześćdziesiąt. Staram się rozstawiać je nie rzadziej niż co trzydzieści centymetrów. Nie trzeba ich wkręcać wkrętarką. Można to zrobić młotkiem, stąd nazwa szybki montaż. Ale jak ktoś ma problemy z trafianiem, to później profil będzie cały pogięty. Do cięcia profili używam klasycznych nożyc do blachy. Docinając na długość, zostawiam pół centymetra luzu z każdej strony. Ułatwia mi to przykręcanie profili w pojedynkę. Zakładam koniec na poprzedni i nie opada mi przy robieniu otworów.
Shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Tutaj widać czerwone linie na suficie. Były one wyznaczone sznurkiem traserskim już na etapie kładzenia rekuperacji. Są to miejsca, w których będą profile C D. Na pierwszej i ostatniej linii oznaczam odległości, na jakich będą wieszaki. Skrajne uchwyty przykręcam około piętnastu centymetrów od ściany. Natomiast między samymi wieszakami odstępy są nie większe niż siedemdziesiąt pięć centymetrów. Używając lasera przeniosłem oznaczenia na wszystkie czerwone linie na suficie. W ten sposób uzyskałem praktycznie idealnie równy rozkład wieszaków.
I can't contain it, I'm coming out with a statement. You really changed, man, all your music and arrangement. You don't know shit.
Dokładne punkty, w których trzeba wiercić, oznaczam przykładając wieszak E S. Do ich montażu używam tych samych kołków sześć na sześćdziesiąt co do profili przyściennych. Polecam zainwestować w taką gumową nakładkę przeciwpyłową, jak mam na wiertarce. Kosztuje ona kilkanaście złotych. Większość pyłu z wiercenia zostaje w niej, zamiast w oczach.
Yeah, he found a way to go and change, become an advocate for taking control of your life. Go out and battle, and you think you have a dream, then act on it. Get after it, get out your head and fucking cap.
Tutaj widać, jak trafiłem w pręt zbrojeniowy w stropie. Pozostaje przesunąć cały wieszak o centymetr w jedną stronę lub wiercić przez środek, jak w tym przypadku.
Do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say.
Jak mam wszystkie wieszaki, to docinam na wymiar jeden profil. Uwzględniam przy tym minimum pół centymetra luzu z obu stron. Za pomocą tego wzornika sprawdzam, czy pasuje na całym suficie. Jak pomieszczenie dobrze trzyma kąty, to tak właśnie powinno być. Mając sprawdzony wymiar, docinam resztę profili C D sześćdziesiąt. Tak jak w przypadku profila U, obcinam je przy użyciu nożyc do blachy. Rozstawiam je co czterdzieści centymetrów, tak jak linię na suficie.
Tymczasowo przykręcam profile poprzeczne do przyściennych na czas poziomowania. Tak jak przy zabudowie poddasza, trzeba pamiętać, aby je wykręcić przed przykręcaniem płyt. Laser rozstawiam mniej więcej na środku i ustawiam go do tarczy, sprawdzając w kilku miejscach. Jak jest ok, zaczynam przykręcać profile do wieszaków. Po dwie pchełki z każdej strony. Bardzo ułatwia to taki uchwyt do poziomowania, aczkolwiek kosztują kilkadziesiąt złotych.
Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty. I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervously. And I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks
Stelaż już prawie zakończony. Układ liniowy jest chyba najprostszym możliwym stelażem w tej technologii. Proste pomieszczenie, żadnych udziwnień. Oczywiście nie zawsze takie. Tutaj na przykład moja kuchnia połączona z korytarzem. W tym miejscu musiałem zrobić swego rodzaju hybrydę z użyciem łączników krzyżowych. Dałem też znacznie więcej wieszaków. U siebie korzystam głównie z wieszaków typu E S i grzybków, ale to nie wszystkie możliwe akcesoria. Kontaktowałem się z firmą ZEMIR, od której kupiłem profile oraz wieszaki i podesłali mi na potrzeby filmu kilka rzeczy, których nie używałem u siebie. Jak widać, mamy szeroką gamę rozmiarów dla wieszaków E S. Podobnie jest z grzybkami, ale tutaj mam tylko dwa rozmiary. Przerobiłem u siebie łącznie prawie tysiąc wieszaków. Natrafiłem przy tym jedynie na dwa felerne, takim podwójnym wytłoczeniem. Wieszaki typu E S są chyba najtańszą wersją, aczkolwiek samo poziomowanie sufitu na nich jest chyba najbardziej uciążliwe. Wygodniejsze do tego są wieszaki obrotowe na pręcie oraz noniuszowe. Są one droższe, ale nie wymagają pchełek, a co za tym idzie, nie dziurawi się profili.
from the basement. A hundred songs, a hundred weeks, didn't change it. Experiments, development, intelligence, and patience. I'll do it all again, cause I never feel complacent.
Poza wieszakami mamy jeszcze łączniki. Łącznik wzdłużny służy do przedłużania profili. Widać je było u mnie przy zabudowie poddasza. Po włożeniu dodatkowo skręcam je po bokach pchełkami. Łącznik krzyżowy również widać było na poprzednich filmach. Wykorzystywałem je do poprzeczek w suficie krzyżowym. Jest też najmniejszy łącznik bezpośredni
Start losers, we're all late bloomers, gotta struggle through the sewer.
Cause I don't give a fuck what you say.
oraz krzyżowy do rusztu dwupoziomowego.
So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a
Sporo oglądających osób pytało mnie o te profile, dlatego postanowiłem zrobić małe porównanie. Kupiłem kilka czterometrowych profili z marketu o grubości zero przecinek pięć, jak te, co mam od Zemira. Chciałem to mierzyć suwmiarką, ale nie mam tak dokładnego sprzętu, nie byłem w stanie uzyskać powtarzających się wyników. Dlatego wymyśliłem taki test. Ułożyłem je tak, żeby równo wystawały za obrys deski i przykręciłem. Grawitacja zrobiła resztę.
Profil ZEMIR mamy tutaj po lewej stronie. Można je odróżnić po tym, że mają gładkie boki. Jaki jest efekt, tego chyba nie trzeba komentować. Pora wracać do sufitu. Przyszedł czas na płytowanie. I tutaj pewnie parę osób już łapie się za głowę. Na tym ujęciu widać, jak przykręcam płytę do profili przyściennych, co jest błędem. Mówiłem nawet, że nie wolno tego robić na materiale zabudowy poddasza. Popełniłem ten błąd świadomie. Mam tutaj strop monolityczny lany na ścianki działowe, więc charakteryzuje się on zupełnie inną pracą niż strop drewniany. Przykręcam płyty tylko do profili, które idą równolegle z profilami C D. Tak jak powiedziałem, jest to błąd i robię to na własną odpowiedzialność. Docinanie płyty jest bardzo proste. Odmierzam i przykładam poziomicę. Tnę wzdłuż jej krawędzi, pogłębiając kilka razy. Następnie przełamuję i rozcinam papier z drugiej strony. Należy pamiętać, że cięte krawędzie trzeba zeszlifować delikatnie pod kątem. Usuwam też zrolowany papier, który powstaje przy tej czynności.
Shit my way, so you can go kick
W moim przypadku muszę zrobić też otwory. W przypadku halogenów używam zwykłej otwornicy. Pokazywałem to już na poddaszu. Ale nie mam wystarczająco dużej otwornicy dla rekuperacji. Dlatego robię to w taki sposób.
So they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty. I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people.
To jest jedno z pomieszczeń, w których wystaje wieniec. Najbardziej optymalne byłoby zrobienie sufitu pod nim, ale wówczas obniżyłbym pomieszczenie poniżej dwóch i pół metra. Dlatego postanowiłem rozwiązać to w ten sposób. Naturalnie trzeba było to czymś wypełnić. Użyłem tutaj ręcznego tynku gipsowego.
I've been cooking up hits, I'ma leave a legacy. You'll be looking small when you're standing right next to me. I'm five ten, bitch, but I'm ten feet mentally.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go
Czas na szpachlowanie. Zaczynam od łączeń ciętych, które wcześniej zostały odpowiednio zagruntowane i wypełniam je tą samą twardą masą co na poddaszu. Przypominam, że strasznie trudno się ją szlifuje, więc staram się robić to jak najdokładniej. To samo robię na obrzeżach.
fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way.
Następnie robię łączenie fabryczne, zatapiając też fizolinę.
What I want to make. Yeah, I'ma do it my way.
I can't contain it, I'm coming.
Tynk gipsowy oczyszczam i gruntuję.
Man, all your music in a Arrangement. You don't know shit, shut your mouth, you can save it.
Następnie na łączeniu płyty G K daję mocną taśmę, bo to jest miejsce, w którym na bank powstanie rysa. Zatapiam ją używając tej samej masy C pięćdziesiąt. I używam jej też do zaszpachlowania tynku. Miejsce nad czujką specjalnie zostawiłem tak jak jest. Poprawiłem to w drugim podejściu. Tutaj nie zauważyłem, że odeszła mi taśma. Po wyschnięciu musiałem wyciąć odstający fragment i zaszpachlować. Na następny dzień oczyszczam sufit szpachelką i nakładam drugą warstwę zwykłej szpachli.
Up on your future, we all start losers. We're all late bloomers, gotta struggle through the sewer.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Samo szlifowanie będę robił razem ze ścianami, ale to już innym razem. Na tą chwilę to wszystko. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.
Up, build what I want to make. Yeah, I'ma do it my way.